KRYSZTAŁ. Powiem Wam, że to kapela, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie i wiem, że często to mówię o zespołach, które odkrywam, ale to, co w Krysztale bardzo mi się podoba, to to, że muzykę coldwave, taką muzykę w stylu shoegaze zrobili naprawdę z niesamowitym swoim klimatem. Ja szczerze mówiąc powiem Wam, jak słuchałem chociażby utworu Wieloryby, no to powiem Wam, emocje mi się naprawdę odpaliły. KRYSZTAŁ, płyta 2022 rok i dla miłośników dobrych gitar to jest naprawdę, powiem Wam, czad. Polecam Wam, przesłuchajcie sami i dajcie znać, jak podoba Wam się KRYSZTAŁ.